Dzień dobry, cześć kochani. Witam Was w ten piękny sierpniowy dzień. Postanowiłam Wam zaoszczędzić widoku mnie przeprawiającej się w kietce przez naszą bramę rzeczną. Więc jestem już za rzeką, ale chciałam Wam tylko pokazać, jak ten sierpień pokolorował trawę, a w zasadzie w ogóle jej nie wysuszył. Ale nie będę się za bardzo długo dzisiaj rozgadywała, bo za chwilę mam gości i zresztą przepięknych moich przyjaciół. Dlatego, jak widzicie, nie jestem w takim rolniczym ubraniu. Postanowiłam nie wyglądać jak strach na wróble. Co mogę Wam powiedzieć? Idziemy na winnicę, ponieważ dawno tam nie byliśmy, a trochę się zmieniło. To znaczy nasze roślinki niektóre odbiły, niektóre nie. Przyroda zweryfikowała, które odmiany tutaj się utrzymają, a które niekoniecznie. I te, które niekoniecznie, to i tak zaraz zobaczycie. Ale też jest o tym właśnie ta opowieść, że to, że człowiekowi się coś wydaje, to nie znaczy, że to tak jest. <laughs> Że z pokorą podchodzimy do tego, czego nas uczy przyroda. Nie przejmujcie się szumem moich butów i odgłosem <laughs> kroksów mokrych. Nieważne. Nie będę tego ciąć, bo nie będzie mi się pewnie dzisiaj chciało oprawiać tego filmu. Zresztą będę miała inne obowiązki do spełnienia. Mamy piękny sierpniowy dzień. Jest dzisiaj 11. I pokażę Wam, co dokonał Jędrek przez ten czas, kiedy ja byłam w mieście i teraz mu ostatnio troszkę pomogłam. Dzisiaj też pomogła mi mama, bo to jest bardzo przyjemne zajęcie. Móc wspierać te rośliny, tak jak one będą wspierać nas. Powiem Wam, że dużo było nornic, jest bardzo dużo korzonków, tak, to kroksy. <laughs> Jakby ktoś się pytał, jakbyście usłyszeli. Dużo było roślin nadgryzionych korzeni i one nieraz było widać, że sobie nie dadzą rady, bo są tak pogryzione. No a z drugiej strony, kurczę, no myszki nornice też chcą żyć i też sobie wiją gniazda tam, gdzie im jest wygodnie. A tak to chyba już jest w życiu, że żeby była równowaga, to trzeba umieć się dzielić. I my trochę tak traktujemy to jak, że część tych plonów i tak zbierze od nas przyroda. Właśnie zwierzęta, które tu żyją. I nie robimy z tego jakiejś wielkiej dramy. Po prostu tak to już jest. Ale chcę Wam pokazać, Właśnie, wzeszły niektóre. <laughs> Te, co widzicie tutaj, takie mniej wyrośnięte, to nie dlatego, że mysze, nornice, tylko dlatego, że jakiś czas temu, kiedy one odrastały, to <laughs> Andrzej poszedł na chwilę po coś za bramę i jej nie zamknął i wparadowały tu owieczki i postanowiły się uraczyć właśnie naszymi winogronami i zjadły trochę. Ale sobie to trwało chwilę, więc jakby nadjadły tylko ten róg, ale i tak te winogrona dalej puszczają młode, tylko już nie takie spektakularne, nie takie wysokie. Ale najpiękniejszą przygodą jest to, kiedy już my myślimy, że to koniec, że już żadna roślinka w ogóle nie wyrośnie i widzimy, że ten korzeń nie puścił pąka i jest suchy. I tak sobie idziemy, idziemy i ja na przykład odgarniam jakąś trawę i nagle po prostu ku moim oczom okazuje się coś takiego pięknego, jak takie maleńkie, malusieńkie listeczki. No i ja wtedy po prostu, no, mnie to zachwyca, że ta natura, ta jej siła jest taka potężna i że one sobie tak radzą, kiedy my już myślimy, że nie, to już z tego nic nie będzie, to okazuje się, że coś z tego jednak jest. Chcę Wam pokazać, że właśnie niektóre są <laughs> bardzo malutkie, niektórych nie ma, a niektóre, jak zobaczycie, są po prostu O, na przykład tutaj mamy coś takie maleństwo. Poczekajcie, nie wiem, czy w ogóle je widzicie, bo ja tak trochę nagrywam na czuja. Ale za to to jest wyższe ode mnie. I to są takie właśnie cuda tej naszej natury i tego ich nierównomiernego wzrostu. Więc obserwujemy to, uczymy się, patrzymy, które odmiany są takie dorodne i zdrowe. I też patrzymy na te, które sobie słabo radzą. A o dziwo słabo sobie radzą, słuchajcie, znaczy nie wiem, czy o dziwo, po prostu <laughs> słabo sobie radzą i kropka. Czerwone odmiany winogron, czyli tam są rzędy czerwonych i można powiedzieć, że no, chleba z tej mąki nie będzie. Jakoś tam walczą, ale już wiemy, że zredukujemy tą winnicę o czerwone i pójdziemy raczej w białe winogrona.
No i mamy też jeszcze jeden wspaniały pomysł, ale tym pomysłem się podzielimy z Wami później, bo co można zrobić z winogron? No oczywiście wszyscy myślą, o winnica, wino. Można, pewnie będzie <laughs> kilka butelek, ale nie uwierzycie, ale nasza <laughs> winnica nie będzie, głównym produktem tej winnicy nie będzie wino. I możecie pisać w komentarzach, co Wam się wydaje, co to może być. Ja nie będę, jak ktoś odpowie dobrze, to nie będę się krygować i mówić, może, może nie, powiem tak albo nie. Ale to będzie coś arcy <laughs> zdrowego i orzeźwiającego. I już więcej nie powiem, bo się wygadam. Więc tak to wygląda dzisiaj, w ten dzień. Tam jak widzicie w dole jest wiocha, nasza ukochana. Tam wczoraj pasły się krowy, dzisiaj ich nie zobaczymy, bo są pewnie przeniesione na inne pastwisko. Tutaj trawka już jakby bardziej sierpniowa, taka żółta, brzoza. No i wracamy. <laughs> I to by było na tyle. Trochę się ustawię tak, żeby było mnie widać, a nie słońce. Więc moi drodzy, trzymajcie za nas kciuki. Nieustannie Was o to proszę, bo uważam, że raźniej w grupie, że jednak dobre intencje wielu ludzi mają znaczenie. Mają znaczenie w jakiejś energii pola, czy jakoś tam. Nie będę się teraz wymądrzać na temat tego, co wiem albo <laughs> nie wiem na temat fizyki kwantowej i tak dalej. Co wiem, to wiem, ale to nie jest o tym ten kanał. Więc wracam przygotować dalej dom na przyjście gości, chociaż i tak jestem z siebie bardzo zadowolona, <laughs> że udało mi się zrobić rzeczy, na które w ogóle nie miałam ochoty, ale też chciałam tutaj z tego miejsca podziękować mojej mamie, bo to jest niesamowite właśnie, mamo, pewnie będziesz mnie oglądać, bo jesteś moim wiernym fanem na tym kanale, więc po pierwsze pozdrawiam cię, po drugie zobacz, dzisiaj mama odkryła tutaj owoce. Ale chciałam podziękować mojej mamie za to, co tutaj robi dla nas, dla tego miejsca, za to, że jest obecna, za to, że jest kochana, za to, że jest pomocna, za to, że nas wspiera i czynem, i słowem, no i za to, że jest po prostu moją mamą, po prostu mamą. Wiem, że to nie jest dzień mamy, ale jak wiecie, ja nie mam ustalonych dat, kiedy komu co trzeba wysłać, bo uważam, że wdzięczność można wysyłać każdego dnia i to po prostu tonami. <laughs> Więc dziękuję mojej mamie za to, że dzisiaj pomogła mi ogarniać i winnicę, i dom.
Dlatego właśnie tak te słowa kieruję. No i życzę Wam pięknych dalszych urlopów, wakacji. Sierpień jakoś się rozpogodził, lipiec, czerwiec i maj. Jakie były, każdy wie, nie będziemy tego komentować. Ale teraz jest jakoś tak wyjątkowo letnio. No i ten zapach ziół, który tutaj się, ten aromat się unosi po prostu w powietrzu, jest obłędny. I ja właśnie z tym zakończę. Właśnie życząc Wam pięknych urlopów, pięknego czasu, a tym, którzy już nie mają urlopu, to tego, żeby robili sobie codziennie swoje małe wakacje. I niech tu Wasze kreatywne głowy podpowiedzą Wam, co lubicie, co chcecie i co czujecie. Cieszcie się po prostu tym, że żyjecie, <laughs> jeżeli chcecie. Ale jeżeli nie chcecie się tym cieszyć, to się nie cieszcie. Jakby nie narzucam tutaj nikomu jego samopoczucia, bo wiem, że są różne momenty i nie każdemu zawsze jest do śmiechu. O, zamykam bramę oraz zamykam ten film. A, jeszcze takie PS. Może zauważyliście, ale jakoś jest tu pusto. To znaczy i pełno, i pusto zarazem. Chodzi o to, że nie ma białych, meczących owieczek i to jest coś, co po prostu trochę mi <laughs> złamało serce, ale owieczki zostały sprzedane. Nasz sąsiad zostawił sobie dosłownie, nie wiem, chyba 6 sztuk, może mniej, nie wiem. Więc już tutaj nie będzie tego meczenia, które po prostu było taką piękną pieśnią i zapraszało mnie tutaj do spacerów. Także będziemy musieli sobie z tą trawą radzić sami. Ale wiecie, nie ma to, jakby jak jest pustka, to jest pomysł na kreację. I tam się dalej w dole sączy mały wodospadzik. Więc może my jakieś zwierzęta kiedyś tutaj zaprosimy do naszego gospodarstwa domowego. Pozdrawiam Was. Miłego czasu.